Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. No musicie przyznać, że widok mnie z fajką oraz z jednocześnie kieliszkiem brandy w ręku jest widokiem dość rzadkim. Ale dzisiaj jest inaczej, bo jak wskazuje opis filmu, dzisiaj sobie świętuję. Mam nadzieję, że wybaczycie mi tutaj pewną prywatę, ale będzie to filmik jakby zupełnie z innej beczki. Ponieważ każdy z nas ma jakieś swoje pasje, zainteresowania, coś, co powoduje, że jest tym, kim jest, coś, co świadczy o jego tożsamości i czym chciałby się po prostu podzielić. W moim wypadku oczywiście oprócz palenia fajki, co chyba każdy tutaj sobie już wykoncypował, jest również tworzenie muzyki. Dlatego, wiecie, nie jestem typem gościa, który, wszyscy, który jak tylko kogoś pozna, wysyła mu swoje kawałki, ale ponieważ znamy się tutaj już no, dłuższy czas, więc chciałem was tu oficjalnie, uroczyście i przemiło zaprosić na premierę albumu liryczno-muzycznego, który właśnie nagrałem i który właśnie w tej chwili online rozpoczyna swoją premierę. Gdzie można go posłuchać? Na moim drugim kanale, który nazywa się Sifu Muzyka. Link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Wchodząc w ten kanał, oczywiście zapraszam serdecznie do subskrypcji. Wejdziecie w zakładkę playlisty i tam będzie playlista zatytułowana Balkan dwa tysiące dwadzieścia. Więc jak już sobie, jak już większość się domyśliła, będzie to album muzyka oparty na muzyce bałkańskiej, a to niespodzianka. A konkretnie na muzyce ba- na stylu Balkan Brass, czyli dużo trąbek, jakiś tup i tego typu rzeczy. Więc klimaty typu Kusturica, typu Bregović, no tego typu rzeczy i porównania są tutaj jak najbardziej wskazane, jeżeli chodzi oczywiście o, o klimat, tak? Jeżeli chcemy to na siłę zaszufladkować, no to, to chyba trzeba to określić jako pewnego rodzaju hip-hop alternatywny albo hip-hop folkowy. Jak zwał, tak zwał. W każdym razie zapraszam, żeby sobie posłuchać. Również tam znajdziecie także inne moje wcześniejsze płyty. Również zachęcam do zapoznania się, jeżeli chcielibyście zobaczyć, co mi w duszy gra, jakim też jestem człowiekiem troszkę z innej strony, tak? Co mam do powiedzenia, z czego się śmieję, na co, yy, na co narzekam i tak dalej. No to oczywiście serdecznie zapraszam, zwłaszcza że jest to album, yy, który jest jakby takim moim no, <clears throat> pełnokrwistym dzieckiem. To znaczy jestem tam zarówno autorem muzyki, liryki, wykonania tego tałatajstwa. Od strony technicznej zająłem się i miksem, i masteringiem, jak także wykonałem e, okładkę płyty. A propos tej okładki, wiecie, jeżeli wam się ta muzyka spodoba, tak, to istnieje możliwość, żeby sobie nabyć wersję fizyczną ode mnie, tak, tej płyty, na pamiątkę. I w jakiś sposób mnie po prostu wesprzeć, żebym miał na, na nowe tytonie, żeby się truć, żebym rozwijał swoje pasje, a także miał więcej okazji, żeby sprzątnąć Wam co lepsze pianki z eBaya, to oczywiście można się ze mną skontaktować na maila, który również podaję w opisie. To jest mail krzysztof kropka policht małpa interia kropka p l. Tak się nazywam, to nie jest żadna tajemnica. Cena płyty, ja zawsze się tak umawiam, że każdy płaci tyle, ile uważa za słuszne, wliczając to koszt wysyłki. No i to tyle. To jest digipack dwułamowy, elegancko wydany, zdjęcia mojego autorstwa, wykonanie też. Także serdecznie zapraszam. Chciałem się Wam tym po prostu pochwalić. Yy, więc cóż, zainteresowane osoby już mają do mnie kontakt, mogą pisać. Zawsze robię też bardzo no, nieduże nakłady. Więc jeżeli ktoś jest zdecydowany już teraz, to radzę się no, kontaktować w miarę szybko, bo potem nie zawsze mi się opłaca po prostu robić, robić kolejny nakład. To, to wszystko po prostu zależy. No, także cóż, na chwilę obecną odpalcie sobie YouTube'a, posłuchajcie moich wygłupów. Pojawią się tam również skromne wersy związane na pewno z fajką, jakieś tego typu metafory. No nie mogło być inaczej. Do seansu zapalcie sobie, nie wiem, jakiegoś może Balkana albo czegoś takiego. Ja tutaj dzisiaj bardzo nieortodoksyjnie, <laughs> bo palę sobie Virginię, ale za to z klimatów bałkańskich piję sobie brandy albańskie, które z Albanii przywiozłem. Skenderbeu, jeżeli dobrze czytam, prawdopodobnie źle, ale myślę, że co bardziej zaznajomione osoby z trunkami tego typu wiedzą, o co chodzi. No i co? To tyle. Widzimy się i słyszymy przy kolejnych odcinkach, także dzięki Wam za oglądanie, trzymajcie się, na razie.